Spot kampanii społecznej Fundacji Avalon rozgrywa się w niedalekiej przyszłości. Jesteśmy we wnętrzu ogromnego muzeum. W holu przewodniczka rozpoczyna oprowadzanie kilkuosobowej grupy zwiedzających. Ma około 25 lat, niebieskie włosy do ramion. Nosi bordowy garnitur z żakietem i spodniami. Wśród zwiedzających jest trzech mężczyzn z niepełnosprawnościami, z protezą nogi, posługujący się białą laską oraz poruszający się na wózku. Są też kobiety. Głucha, niskorosła, a także mama z kilkuletnią córką z zespołem Downa. Osoby te są ubrane przeważnie w luźnym stylu. Noszą swetry, bluzy, koszule, spodnie. Ubrania są w różnych kolorach: niebieskim, żółtym, czerwonym, szarym. Kobieta niskorosła nosi elegancki zielony żakiet i spódnicę. Pojawia się pomarańczowy napis: Wystawa barier. Niedaleka przyszłość. Bohaterowie są oprowadzani po salach muzealnych. Wśród obrazów i rzeźb stoją eksponaty symbolizujące bariery i brak dostępności. Mężczyzna z niepełnosprawnością wzroku oraz blondyn z protezą mijają przewrócone hulajnogi. Kobieta niskorosła przygląda się z dezaprobatą umywalce zawieszonej bardzo wysoko. Głucha kobieta i mama z dziewczynką przyglądają się kartonowym opakowaniom produktów z nieczytelną grafiką i napisami. Głucha kobieta komentuje w języku migowym. Kolejne eksponaty to schody i telewizor z filmem bez napisów. W momencie, gdy mowa o asystencie osobistym, przewodniczka podaje aparat fotograficzny mężczyźnie poruszającemu się na wózku. We fragmencie dotyczącym zatrudnienia zwiedzający i przewodniczka stają przed obrazem w ozdobnej ramie. Obraz przedstawia dwóch mężczyzn we wnętrzu biurowego gabinetu. Jeden stoi przy dużym biurku. Podaje dokument drugiemu mężczyźnie poruszającemu się na wózku. Na dokumencie skrót CV. Pojawia się pomarańczowy napis: Odmowa zatrudnienia. Na koniec grupa zwiedzających z przewodniczką stoją na wprost nas. Na dole biały pasek z napisem: Kampania Fundacji Avalon współfinansowana jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Są też logotypy tych organizacji oraz Muzeum Narodowego w Krakowie. Pojawia się adres internetowy www.fundacjaavalon.pl.
Witam Państwa na wystawie Barier. Kiedyś brak dostępności można było poczuć na każdym kroku. Standardy narzucano z góry. Nie dbano o czytelność,
Wielki.
Nie, to proszek do prania.
o dostęp do windy, napisów i asystenta osobistego. A pracodawcy bywali uprzedzeni. Bariery powinny być historią, ale wciąż są codziennością dla nas wszystkich. Przejdź do epoki dostępności z Fundacją Avalon.